Hej, cześć i siema, ja jestem Rebel i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać i komentować Top Model sezon 12. Przyznam się Wam do czegoś, choć skończyłam projektowanie ubioru na ASP w Łodzi i w związku z tym obroniłam licencjat, to nigdy nie oglądałam osobiście tego programu. Czy jesteście na to gotowi? Czy jesteście gotowi obejrzeć ze mną pierwszy odcinek w życiu Top Model Zostań modelką prowadzony przez Joannę Krupę? Dla tak wielkiej gwiazdy zróbcie to, jeśli nie dla mnie. O nie, ale dlaczego ja tego nie mogę obejrzeć za darmo? Czy się ładuje? Specjalnie dla Was konto, żebyście Wy nie musieli. I odpalam tu sobie taką świeczuszkę zapachową, żeby uprzyjemnić sobie ten wieczór. To wygląda tak samo jak w Disney Plus. Pachnie mi tu. Ej, ale jak to? Ja tu się już zalogowałam, ja tu założyłam konto. A oni mi każą płacić. O nie, straszne! Muszę płacić za telewizję w internecie. Koszmar. Ej, co jest? Dobra, fajnie się zaczyna, ale jest problem. Tutaj nie ma pierwszego odcinka.
Nagrodą dla zwycięzcy jest kontrakt z Międzynarodową Agencją Modeli i Modelek Selective. 200 tysięcy złotych oraz sesja okładkowa w miesięczniku Glamour.
Postanowiłam sprawdzić tę agencję. No i tak jak myślałam, to jest agencja warszawska, założona w 2019 roku, a więc dosyć młoda. I gdzieś mi tutaj mignęło chyba, że to jest też agencja influencerów. Zobaczmy, kogo oni tu mają. O, ktoś z Vogue'a. A ją jakbym skądś kojarzyła. Nie wiem, czy w polskim Vogue'u nie było zdjęć z tejże sesji. O, kolejny numer Vogue'a to jest Tajlandia. Vogue Polska. Mamy tu coś. Rebel. <laughs> Nie wiedziałam, że wydaje gazety. Vogue. Arabia Saudyjska. O, kolejny Vogue. L. Znów L. Vogue L.
Jak się nazywasz?
Nazywam się Oliwier Sobczyk.
Bo tu kolor, dlatego Kasia.
Grzeczny chłopczyk.
A staram się, dziękuję.
Jesteś tak niegrzeczny, że nawet nie pojechałeś na egzamin. Ekstra,
W ogóle miałam styczność od zawsze, bo moja mama była modelką kiedyś, więc ja też w wieku tam chyba 5 lat czy 6 byłam nawet w gazecie z nią na jednym <laughs> zdjęciu. I jak miałam te okolice 14-15 roku życia, to postanowiłam coś tam w tym modelingu spróbować.
Wysłałam zgłoszenie do agencji, podpisałam z nimi kontrakt, no i udało się parę fajnych rzeczy, od jakichś tam pokazów mody po sesję. Półtora miesiąca mieszkałam w Barcelonie i pracowałam właśnie tam jako modelka z agencją zagraniczną, z odżywianiem i z wizerunkiem siebie. Cały tydzień potrafiłam nic nie zjeść. No szczególnie jak były na przykład sesje zdjęciowe.
Bo zaburzenie odżywiania to nie tylko anoreksja, ale też bulimia, anoreksja bulimiczna, ED, ortoreksja i tak dalej, a ludzie nie zdają sobie sprawy, jak bardzo one są wyniszczające. Można nawet cierpieć przez kilka lat nie tyle na nie, co również i po wyjściu z tego konsekwencje zdrowotne mogą się ciągnąć latami i to jest straszne. Bardziej gratulacje dla niej, że udało się to opanować.
Top, top, top. Top, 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 model. Już znam tekst. Tak, tak.
I to jest, moi Państwo, reakcja, jakiej się właśnie spodziewałam. Z całym szacunkiem dla tego pana, ale no to już nie jest program dla niego, choćby ze względu właśnie na 34 lata.
I dlaczego czekałaś? Bo masz 24 lata, czego teraz, a nie wcześniej?
Ja już w tamtym roku miałam się zgłosić, ale za dużo lubię jeść i trochę chyba przytyłam.
Wybaczcie mi za kolejne nagranie z czarnym tłem. Będzie ich już mniej. Chciałam uwzględnić każdą uczestnika, uczestniczkę i muszę tutaj dodać, że gratuluję determinacji, bo no, czy odchudzanie, czy przytycie to nie są łatwe sprawy i się wiążą nawet w obu przypadkach z uszczerbkiem na zdrowiu. Także brawo, brawo.
Oh boy.
Wygląda jak Paula Abdul.
<laughs> Taka malutka.
Nowe to ma. Na pewno się wyróżnia.
Cześć!
Cześć.
Cześć! A skąd ty nam spadłaś?
Lat 80.
Jak się nazywasz?
Sofia Konecka.
Ile masz lat?
17.
I dlaczego taki look?
Bo gram w zespole 80s hair metalowym, tak się ubieramy.
Nice. Dobry też sposób, żeby się trochę rozpromować.
To jest to.
No przez
Hair metal? Czy co to znaczy hair metal?
Jak włosy.
O co chodzi?
Ale ja mam takie pytanie. Bo chcesz być modelką. Jakbyś weszła do programu, to są metamorfozy.
Tak.
Co by było, jakbyśmy chcieli się zmienić?
No pewnie, że tak.
Ile masz? 1,65 m?
Tak, coś takiego, 1,65 m, 46 kilo i ładną buzię.
Na pewno by się nadawała na fotomodelkę, ale żeby zrobiła taką karierę w modelingu, to niekoniecznie. Na pewno jeśli przejdzie dalej, to rozwinie social media, więc... Ogólnie styl lat 80. jest przez wielu uważany za kicz, ale jak widać na tym przykładzie, jest też bardzo kolorowy, taki wyrazisty. Dominowały neonowe barwy. Oczywiście wtedy spopularyzował się fitness, więc takie sportowe sylwetki były na topie. Dobry przykład oddaje tutaj bodajże szósty sezon American Horror Story, gdzie akcja się rozgrywa właśnie w latach 80. Jeans dopiero stawał się modny, ale wtedy dominowały takie duże, szerokie swetry, długie leginsy, szczególnie w takim zestawieniu. T-shirty były już bardzo popularne, spódniczki mini w ramionach, bufki oczywiście też były obecne w trendach i plastikowa biżuteria jako dodatek. A jeśli chodzi o sylwetkę, to dominowała taka w literze T, czyli zwracano uwagę na podkreślenie linii ramion, tak żeby wydawały się szerokie. Podkreślano również nogi, przy czym talia i biodra miały być wąskie. To marynarki były modne i garsonki, szczególnie w połączeniu z białymi t-shirtami i takimi krawatami a la śledź. Za to jeśli chodzi o projektantów, to najważniejszymi w tamtych latach byli duet Comme des Garçons oraz Yohji Yamamoto.
Można się kreować. Można być tak naprawdę każdego dnia kimś innym. To jest piękne. Chcę zobaczyć, czy to jest rzeczywiście dla mnie i chcę dać sobie szansę.
Dobra, jeszcze raz.
Można być tak naprawdę
Buty, włosy.
wiek, w którym trzeba zacząć. Sofia uwielbiała się przebierać, uwielbia się przebierać.
Ma takie wysokie buty, włosy ma tapirowane i ogólnie wygląda, jakby wyszła z dżungli.
Co?
W świecie modelingu pociąga mnie to, że można się kreować. Można być tak naprawdę każdego dnia kimś innym. To jest piękne. Chcę zobaczyć, czy to jest rzeczywiście dla mnie i chcę dać sobie szansę.
Ej, ale wizytówkę to ma świetną, znaczy nie ma tu żadnej smutnej historii. Znaczy, jest nawiązanie do jej dzieciństwa, kiedy urodziła się w Brazylii, bo tam była jej mama, pracując jako stewardessa i co, i jaką ona ma urodę. Myślę, że ma szansę, pomimo braku wzrostu, ale może nie na typową karierę modelki.
Się przyjść do nas.
Oczywiście.
Super.
Nie, nie odważył się i dlatego tam jest. Co to za pytanie w ogóle?
Kryminalistykę? Wow.
Niestety na studia się nie wybrałem, ale za to tańczę.
Dajesz! Wow! Więcej inna z wężowidła.
Co? Czego?
O.
O, wow.
O, wow.
No i świat stanął na głowie. Teraz musi się odwrócić, żebyśmy cię zobaczyli. O! Cześć!
Ale
Pochodzę z Pucka, jechałam tutaj 9 godzin aż. No i tak właściwie przyszłam tutaj wygrać.
Na pewno już wygrałeś konkurs stania na rękach. Top model.
Top, top. Nie słyszałeś jeszcze?
Nie słyszałem.
To jest hit tego roku.
Usłyszę to jeszcze raz i wychodzę.
Tap, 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 top, top.
<laughs> Zostań talentem roku. To jest program modelingowy, taneczny, piosenkarski, co?
O kurczę, szpagat w drugą stronę, tego jeszcze nie było.
Czy będziesz mnie masował? Bo mnie od 2 dni tak boli szyja.
Nie ma problemu, tylko może być bolesny masaż.
No to może być bolesne, tylko żeby był efekt później.
Nawiasem mówiąc, jeśli chodzi o masaże, to jeżeli byście się mieli wybierać, to najlepiej do salonu, który ma masażystki, masażystów pochodzących z Tajlandii i Bali, bo tam jest dużo tych szkół masażu, chociaż łatwo tam o taki zawód i zazwyczaj dziewczyny mają fach w ręku, a jak się umawiasz, to możesz trafić na osobę, która cię tak poskłada, poskręca, że przez 3 dni po masażu tajskim będziesz to jeszcze czuć. Tak.
Lubisz te tap, tap model?
Tak.
Nie, Marcin najbardziej lubi, jak ktoś przynosi jedzenie.
No zanim do nas dojdzie, to będzie już zimne. Tak strasznie wolno idzie chłopak.
A wiedział, gdzie postawić do Marcina.
Wow, dziękujemy. Pyszne.
A to nie jest tak, że ty trochę za dużo gotujesz, bo tak patrząc na ciebie, to tak wiesz.
Taki pieroszek jesteś.
Ale Marcin, powinieneś wspierać takich, co kochają jedzenie, no.
Ja wiem, ja wspieram tych, co są na masie, ja wiem.
Zarapuję dla Dawida.
Ej, ale od pierożków to się odczepcie. Pierogi są super, szczególnie pierogi z serem mojej babci, mój sentyment z dzieciństwa, ale... Ach. Czyli, okej, czwarty punkt.
Program kulinarny.
Idziesz, jakbyś szła na ścięcie.
Ścięcie.
Jak się nazywasz?
Jestem Oliwia.
Oliwia, strasznie jesteś zielona.
Słuchajcie, mam pomysł, bo ona jest bardzo zielona.
No.
Mam taką niespodziankę. Zamknę ci oczy.
O nie.
I ci wytłumaczę całe zadanie.
Mhm.
O Boże.
Okej.
No i co?
Niżej, poczekaj. I teraz tak. Jeśli jesteś zielona i faktycznie nic nie wie o tym, to sobie nie poradzi. Ale jeśli da radę, to zaufamy jej, że coś tam się wydarzy więcej i tak dalej. To teraz mam taką prośbę. Zrób 4 kroki do tyłu. I zrób 4 kroki do przodu. I zdejmij opaskę. Patrz, idzie po prostu.
Oliwka, mam takie pytanie dla ciebie. Tak.
Co za reakcja!
Czy wyjdziesz za mnie?
Żartujesz?
Nie, nie żartuję.
Wyobraźcie sobie, że teraz odpowiada nie.
Naprawdę. No tak, nie, tak, nie. Tak?
Oh, that's so sweet!
Program typu 5, punkt 5. Znajdź swoją miłość. Bez kitu mam ciarę i <laughs> to jest jakieś 3/4 odcinka za nami. Ja nie wiem, co tu się jeszcze wydarzy, ale... No, dobre show, dobre show. Mogłabym <laughs> oglądać w telewizji.
I to z jednej strony tylko.
Dowiedziałam się, będąc na statku, że dostaję się na castingi.
I przed nas się spaliłaś.
Dzwonię do mamy, mama, słuchaj, dostałam się na castingi. A moja mama, kurczę, szkoda, że sobie nóg nie opaliłaś. Mówię, dobrze, to akurat na godzinkę się położę, to troszeczkę mi te nogi weźmie. No i wzięło.
Joanna także poszukiwała przyszłych top modelek i top modeli.
Czy jest tam jakiś chłopak?
No, mam męża.
Mam chłopaka.
Czyli co, wychodzi na to, że każdy z jurorów ogląda te nagranie i wybierają na podstawie swoich spostrzeżeń, kto najbardziej się nadaje, tak?
Filip, my się poznaliśmy na Zoomie, ale jurorzy cię nie poznali, to może powiedz coś o sobie.
Mam na imię Filip, mam 27 lat.
Przytyłem. Też widziałem w lustrze, że to nie jestem ja. To była depresja, no. Głowa to jest 100% sukcesu.
Jeszcze w grudniu ważyłem 105 kg i od stycznia do maja schudłem ponad 20 kg.
Matko.
Słuchaj, bardzo ładne ciało.
Decyzja.
Jesteś no fantastycznie zbudowany. Dzisiaj jestem na tak.
Dziękuję.
Wyglądasz jak faceci z kampanii Versace, takich sprzed 30 lat. Ciało niesamowite, ale twarz też jest bardzo intrygująca. I podoba mi się, że w tym wszystkim jesteś taki wstydliwy.
To mój pierwszy raz tutaj, no to...
Co będzie za drugim?
No właśnie.
Ja jestem na tak.
Czego tu przyjechałem? Żeby spełnić swoje takie jedno z mniejszych marzeń. Chcę udowodnić swojej pani od matematyki, że nie skończę na kopaniu rowów.
No i mamy kolejny przykład na to, jak bardzo toxic jest polska szkoła. Ale to jest straszne, jak niektórzy nauczyciele potrafią zniszczyć ucznia tak właściwie za nic. Wyrzucanie traum osobistych powinno nie mieć miejsca w takich miejscach, jeśli ktoś jest dla ciebie, nawet nie tylko, że jeśli ktoś jest dla ciebie osobą obcą, ale po prostu każdy, kto w jakiejś placówce edukacyjnej pracuje, powinien najpierw przejść testy psychologiczne, żeby sprawdzić, czy na pewno nadaje się na to stanowisko.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Jak się nazywasz?
Jestem Dominik. Przyjechałem do was z Siedlec.
I co tam robisz?
No, skończyłem szkołę, technikum gastronomiczne. No i
Aha, to dlaczego top model? Przecież to gotowanie ci w głowie.
No to niby tak, ale postanowiłem coś innego wnieść do życia. O.
A co rodzina na to?
W sumie mogę powiedzieć tylko o swojej cioci.
Okej.
I o swoim rodzeństwu. Bo znaczy, wydaje mi się, że dopingują mnie cały czas, mówią, trzymamy kciuki, idź, pokaż się,
Ale co, że mama z tatą nie dopingują, nie chcą? Czy bo ciocia dopinguje?
Nie mam kontaktu z ojcem od pierwszego roku życia, a z mamą utrzymuję kontakt taki sporadyczny, czyli 2 razy do roku się spotykamy.
To się wychowałeś z ciocią. Trudny temat.
Mhm.
It's okay. Mycie. Dawidku?
Chodź, Dominik, zobaczymy. Jak wyższy ode mnie? Jak wyższy ode mnie, to metr ode mnie proszę iść.
O, no trochę wyższy.
<laughs> Cześć, miło cię poznać.
A dodajmy, że dziś Dawid na szpilkach, właśnie.
Ja ci zaraz szpilkę wiesz gdzie wbiję. Zróbmy tak, golimy ten wąs, bierzemy włosy do tyłu i robimy nowego człowieka. Wychodzi na scenę i będą w szoku.
Skąd pomysł na modeling? Mam takie niby trochę przeczucie, że chociaż może coś jest w tym, że jestem wysoki.
Ej nie, proszę nie zmieniajcie mu wyglądu.
Słyszę znikający wąs.
Naprawdę ma ładną buźkę.
No mówią mi też, że niby przystojny, chociaż no nie wiem, no, tym trochę bym polemizował, ale no Warto próbować, tak?
Dominik we wszystkim zawsze dobrze wyglądał, bo to tak. I szczupły, nie powiem, że ma ksywkę chudy, bo ma.
Ciekawe, jak dużo będzie jeszcze zmian w wyglądach uczestników.
Szybszy, większy krok, dłuższy krok troszkę, dłuższy.
Jako model jest jedno z takich moich marzeń, żeby przejechać się wzdłuż miasta i zobaczyć swoją buźkę na wielkim billboardzie.
On zawsze ten outfit miał inny. Musiałam się nauczyć tak tego słowa. Outfit, oj ciocia, to jest taki outfit.
O!
O!
Mega, zgoliłeś go?
Nie wytrzymałem z tym wąsem.
Fajnie. Jak inny człowiek, no nie wierzę, Dawid, co ty robisz, jakiś magic.
Co za spojrzenie!
Wow, przepraszam, jak się nazywasz?
Dominik.
Dominik?
Dominik.
Ale dopiero był inny Dominik. Wyglądasz teraz jak model.
Niesamowita metamorfoza. Jeżeli w kilka minut można cię zmienić aż tak, to aż strach myśleć, co będzie, jak poświęcimy ci więcej czasu.
No i to by było na dzisiaj tyle z tego odcinka. Dowiedzieliśmy się, że to nie jest tylko program modelingowy, a przynajmniej ja się dowiedziałam. Nie sądziłam, że będzie aż tak emocjonujący, bardziej niż Shopping Queens, który uwielbiałam swego czasu. I co? Napiszcie, za kogo trzymacie kciuki, czy macie już kogoś, kto najbardziej Wam w tym odcinku przypadł do gustu. I do zobaczenia w następnym. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i elo!